Travis Scott, Drake, Meltdown. Recytacja po polsku. Part 1. Intro, Drake. Tak. Napięcia zdecydowanie rosną. Już wstałem. Czas T, czas T, czas T, czas T, czas T. Wers pierwszy. Drake. Czas na herbatę. Jakbym dostał kubek tego gówna. Herbata czas, jak golf za kwadrans szósta. Z chęcią przeleciałbym zwykłą sukę. Słynne motyki są kiepskie, ale zostają na moim kutasie. Słyszałem twój nowy joint. To żenujące, cholera. Kara z ginami? O jakiś terapeucie? Zachowujesz się, jakbyś kochał te amerykańskie gówno. Ale tak naprawdę prawda jest taka, że boisz się 6. Tak, boisz się 6. Tak, boisz się 6. Twój ochroniarz trochę pracował nad fuksem. Teraz chcesz iść i odziedziczyć to gówno. Nie rozmawiaj z chłopcem. O porównaniach cholera. Albo przyjdź do chłopca na jakieś aroganckie gówno. Broń, którą mamy, to jakieś terrorystyczne gówno. Jak producenci telewizyjni. My, emitujemy to gówno. Prosi o chleb dla swoich rodziców i w ogóle. Powiedziałem jej, nie mam gotówki, a ona powiedziała, że może poczekać na półce z jakimś arabskim gównem. Wyciągam milion i gapię się na to gówno. Mój kutas właśnie stwardniał, bo właśnie uderzył drut. Mój harmonogram się skończył. Chodź, zakręć nim, naprawdę. Człowieku, pieprzyć to kręcenie gównianej narracji, stopię łańcuchy, które kupię od twojego szefa. Mam w dupie całe to gówno związane z dziedzictwem, ponieważ Vi nie był w pobliżu. Członkowie odwieźli Luisa. Nawet nie nosili tego gówna. Nie przychodź do chłopaka w sprawie naprawy jakiegoś gówna. Nie przychodź do chłopca, żeby oszczędzić trochę gówna. Masz szczęście, że Woł pozwał, bo bym był z wasami w Paryżu i gówno. Part drugi. Segway. Ja. Wers drugi, Travis Scott. Czy jesteś kurwa szalony? Czy jesteś kurwa szalony? Ach, i przestraszyli się siedmiu. Siedmiu. Po pierwszej, trzeciej pojawiamy się jak 11. Tak, trzymaj to gówno, otwarte jak 7-Eleven. Jest oświetlone. Jak w domu. Mam siódemkę w niebie. Myślą, że jestem szatanem, a ja uważam się za wielebnego. Mała szafti. Terapeutka, rozwalająca swoje gówno. Podeszła do mnie i zaczęła się spowiadać. Wiem, o co toczy się gra. Krzyczę, uwolnij Jeffrey'ego. Połącz połączenie na odbiór bezpośrednio z telefonu komórkowego. Daj jej bluesa. Nie mówiąc o brzuchu. Nie mów szczerze. Idę Machiavelli. Mój sok. Teraz jest ciężki. Sok. Zawsze na czas byłem gotowy. Ach, tak. Czy ty jesteś kurwa szalony? Czy jest tak naćpany? Chodźmy. Zawijaj ser. Owiń mnie, bo mam własność. Wrap, ser, wrap. Czekolada AP i czekolada VS, VS. Dostałem fabrykę Willy Wonki, VS. Spal sportowca, jak kalorie. Znajdź inny płomień, tak gorący jak ja, suko. Par drugi, Segway, Travis. O, chórki, Travis Scott. Ty oszalałeś? Nie. Czy ty jesteś kurwa szalony? Co? Czy ty jesteś kurwa szalony? Nie, nie. Czy ty jesteś kurwa szalony? Uch. Czy ty jesteś kurwa szalony? Uch. Czy ty kurwa, czy ty kurwa, czy ty jesteś kurwa szalony? Wers trzeci, Travis Scott. Spotkałem tych chłopaków z Teksasu. I może parę, parę może. Kołyszę się w pick-upie. Kochanie, pieprzyć Mercedesa, pieprzyć Mercedesa. Będą pieprzyć dziwkę czarnucha. Ale nie, nie może jej mieć dziecka. Mieć dziecko. Strzelę ci w dupę w Walmart. Jakbym był Da Baby. Walmart. Chłopak idzie na Lionela Messiego, ja na Tomego Brady'ego. Wow. Kiedyś nosiłem biust W moich dawnych czasach. Teraz pozwalam zwisać łańcuchom. Może musisz podwinąć swoje. Podwiń to, podwiń to. Gadają Scarface. Jestem tym w prawdziwym życiu. Och, oszalałeś czy co? Czy ty jesteś kurwa szalony? Kurwa szalony? Człowieku, klub nie jest ten sam, odkąd straciliśmy Mercedesa. Prosto. Człowieku, klika nie jest taka sama, odkąd straciliśmy największego. Nie, nie, nie. Jesteśmy na zewnątrz z wojskiem, więc potrzebujesz. Ci chłopcy smażą się na brązowo, jakby ubijali sos. Zrób cyrk na zewnątrz, jakby to był Barnes Bailey. Jest oświetlony. Blikej wisi po mojej stronie. Tak jakby naprawdę wolało. Blikej, blikej, blikej. Przesuwam majtki na bok. Chcę, żeby były surowe, kiedy wyblakną. Hu, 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 hu. Chórki, Travis Scott. Czy ty jesteś kurwa szalony? Hu. Czy ty jesteś kurwa szalony? Hu. Oszalałeś, czy co? Czy ty jesteś kurwa szalony? Tak. Oszalałeś, czy co? Czy ty kurwa, czy ty kurwa, czy ty jesteś kurwa szalony?